Cześć, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Niestety była zmiana kanałów, bo no po prostu tamte konto mi się jakby zlagowało. No i musiałem sobie zrobić nowe. Przepraszam za tą zmianę w ogóle kanałów. Wiem, też mnie to wkurzyło. Sobie tutaj pokupujemy. Wiem, wkurzyło mnie to też bardzo, nie wiem jak was. No niestety.
Ich to nie interesuje.
No właśnie, nie wiem. Nagrywam na dworze sobie.
Jeśli i dziewczyny.
Mam na razie tylko dwadzieścia cztery i się w ogóle Depul nazywam. Depul, kurde.
Ja na niego spojrzeć! Co?
Depul.
Powiedziałeś, e, powiedział, mama powiedziała, że masz
Depul to się nazywa. Depul, nie?
A on tam
Depul jestem, kurde. Depul, miałem być Depul iks jeden. Ja chciałem Depul. Ej, chciałbym być najbardziej go.
ogolona.
No właśnie. Bie- wezmę sobie. Albo nie, bo będę takim bambikiem sobie, nie?
Trudno, ja go trzymałam.
Wezmę sobie. No niestety na razie przegrywam. Przegrywam.
Tara. Tara mogę zabić pięć sekund.
No tak. Wygramy sobie. Masz teraz?
Nie. A tu jest Tara. Do zabicia.
Dopiero no, no nie zaczynam w tą grę. Zobaczcie sobie poprzednie odcinki, też kanał Sorbik Live. To już jest mój drugi kanał Sorbik Live. Bo było problemy. Gmail mi się zlagował jakby, no i musiałem restartować telefon. To się nie udało, no i nie powiodło się. Dobrze, bardzo. Aż tak. A w ogóle. Nie, spadaj. No, no nie wyszły mi bardzo dobrze te konto.
Ale żeby zasubskrybowali ja to live.
Zasubskrybujcie kanał też Jaco Live. Siedzi koło mnie, przywitaj się, dzień, przywitaj się.
Elo.
No tak, elo.
Ale na razie tam filmów nie mam. Chociaż tam...
Na razie filmów nie ma, ale już macie w tym odcineczku taki ten. Ten odcinek został nagrany głównie też dla kolegi Maćka. Nie wiem, czy wy go znacie. Maćka. Jest w szpitalu. Poprosił mnie, no mam drugi kanał oczywiście. Ciekawe, czy się zdziwi. No i no tak. No i tyle w końcu. W sumie. Telefon restartowałem. Ej, co to było?
Nie, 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 Bibi, nie!
Jaki lag głupi. Lol.
Bibi cię zabija.
Mhm.
No tak, właśnie. Właśnie o to w tym chodzi. O to chodzi w tej grze. Że raz jesteś, kurde, tutaj, a raz tutaj cię zabijają, nie?
Cię Bibi. A raz cię Bibi zabija.
No właśnie, Bibi. Tak jak teraz cię Jaco zabiło. Ja oczywiście jeszcze nie gram z Jackiem. Muszę się z nim spiknąć. Oczywiście. Kurde. No dawaj go.
Kurde. Mam coś innego powiedział.
O, odliczanie. Cztery. Pewnie tego teraz zabiją, nie? No i nie będzie odliczenia. Od śmieciowska.
O ty świnia, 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 ruska świnia, świnia, ruska świnia, świnia, świnia.
O, koniec rozgrywki, tak, wygrałem.
Udało mi się.
Fajnie, nie? W ogóle nagrywam na dworze, nie? Już któryś raz.
Bo jesteś prost, bo jesteś Prestiżowy.
Patrz.
Po prostu nie chciało mi się iść na chatę, nagrywam się z kolegą. No teraz rzuciłeś telefonem, bardzo mądre, nie?
Nie, to nie był ty.
Bo on przegrywa.
I w ogóle mam...
Ale dupa mnie boli.
O, zagramy sobie solo. Solo se zagramy.
Możesz już?
Mam taki trik, jak ostatnio grałem na soluwie, nie? To zawsze mam do was taki trik. Nie, od... nie mówię do tych, co ze mną już grali. Nie wiem, czy graliście ze mną. Czy wam się przytrafiło, graliście z Deadpoolem? Bo ja dopiero zaczynam. Deadpool oczywiście. Wiecie o tym, nie? Czy nie wiem?
Czy nie? Nie.
Który sklep?
O, nie, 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 nie. Jest, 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 jest.
Jak będę głodny, to cię sram.
Deadpool jestem. Deadpool, nie? Ej, mi się to udało zrobić. W ogóle ból!
Jest, udało mi się to, udało mi się to, udało mi się to.
Bulion, bulion!
Mamy zero, oni mają już cztery.
O, fajnie. Jupsy.
Teraz mają trzy.
No dawaj, dawajcie.
Jest.
Ja dobiję do
Dwa coś.
Jest.
dwunastu tysięcy.
Trzy.
Chmur trucizny, coś tam, nie, do, nie iść do chmur trucizny, tam pisało.
Oni mają cztery, oni już mają pięć. A tu zawaliło farbą. Kto czuje?
No bo tam Kacper stary.
Kto czuje, ten sruje.
<laughs> Nie, farbą.
Wiem.
Tak sprayem.
Nic, nic nie czuję.
Nie, nie.
Kto czuje, ten suje, kto wali, ten bali. No tak. O to właśnie chodzi w tej grze. Raz wygrywasz, raz przegrywasz, ale ja lubię przegrywać.
To co za debilizm?
Ja lubię właśnie wygrywać. I o to w tym chodzi.
Kto nie lubi? Wygrać.
Nie wiem, czy ktoś z was nie lubi wygrywać, no powiedzcie mi. O, bo, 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 bo. O, ale go.
To nie lubi wygrywać, ten debil.
Pierwszy raz na solo.
Kto nie lubi, ten nie wpisze w komentarzach.
To, to musi być jakiś debil.
No.
To nie lubi wygrywać.
Taki początkowy odcineczek to był tylko. No więc tak, do widzenia, no kończymy, no niestety. Nie wiem, czy źle, że taki króciutki był, jeszcze skrzyneczka pod koniec odcinka. Jak chcecie openingi, to piszcie w komentarzach oczywiście. No po prostu, tak fajnie. No także pa!